Witam, jest dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku. Zbliża się siedemdziesiąta rocznica wybuchu drugiej wojny światowej. Kiedy słyszymy wypowiedzi naszych władz na temat przygotowań do tej tragicznej rocznicy, wygląda na to, że najważniejsze dla polskiego rządu jest godne uhonorowanie przedstawicieli dwóch agresorów, którzy na Polskę w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku napadli. Z tego powodu premier oświadczył, cytuję, że Polska nie da się sprowokować niektórymi głosami z Rosji i będzie budować dobre relacje między naszymi krajami. Bardzo to jest ambitne zadanie, budowanie dobrych relacji z krajem, który sobie tego nie życzy, wręcz nawet nie lubi dobrych relacji. Jak wiadomo, w ostatnich dniach mamy do czynienia z obłędną kampanią kłamstw rosyjskich mediów na polskie tematy. Tego właśnie zamierza nie zauważać polski rząd, ponieważ nie chce się narazić premierowi Putinowi. Jego wizyta na Westerplatte jest szczęśliwym darem, jaki nas spotyka i nie możemy dopuścić, żeby Putin poczuł się czymkolwiek dotknięty, zwłaszcza przypomnieniem prawdy o napaści Z S R R na Polskę, co dotyczy również w jakimś stopniu kanclerz Angeli Merkel. Nikt nie wyjaśnia, dlaczego pośród gości nie będzie najwyższych przedstawicieli naszych wojennych aliantów Francji, Wielkiej Brytanii oraz Stanów Zjednoczonych. Trudno zgadywać, ale nastąpiło dziwne materii pomieszanie. Sojusznicy nas ignorują, nie chcą świętować z nami wspólnego zwycięstwa, a byli napastnicy czynią nam łaskę, przyjeżdżając na obchody. Musimy bardzo uważać, żeby ich nie urazić. Nie wiadomo, czy wolno będzie wspominać, kto kogo mordował, wypędzał, okradał. Raczej nie, bo przecież Erika Steinbach upowszechniła pogląd, że wypędzani byli wyłącznie Niemcy przez Polaków. Światowe media lubią przypominać, że Żydów mordowano w polskich obozach śmierci. Encyklopedie podają, że Armia Krajowa, e, tak zwane zaplute karły reakcji, przeszkadzała wyzwolicielskiej Armii Czerwonej nieść pokój do serca Europy i tak dalej, i tym podobne. Mamy przepraszać i prosić o przebaczenie za to, że Hitler nie dostał bez walki korytarza i że Stalin musiał ratować wschodnią Polskę przed jaśniepańskim reżimem z Warszawy. Nie powinniśmy w żadnym wypadku wspominać, że w tej straszliwej wojnie walczyli Polacy o wolność, również dla Niemców i Rosjan, a ci walczyli o niewolę dla wszystkich, dla całej Europy. Należy przecież pamiętać o szczególnej wrażliwości naszych sąsiadów na swoją historię, jak powiedział pewien wysoki urzędnik. Polska wrażliwość nikogo nie obchodzi, nawet polskiego rządu.